Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale wyniki konkursu wielkanocnego. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. W związku z tym, że komentarzy było aż tak wiele, to dodałem jeszcze nagrody za czwarte oraz piąte miejsce, dlatego piąte miejsce zajmuje Szeregowiec, Złote Berło Wężonów oraz Jajo Cynobru. Zatem czwarte miejsce zajmuje Legom kropka p l i otrzymuje on ode mnie minifigurkę kolekcjonerską z serii Harry Potter, a jest to Luna. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie nagrody otrzymają pozostali, to w przypiętym komentarzu pod tym filmem dam Wam link do filmu, w którym ogłaszałem ten konkurs i pokazywałem nagrody za trzecie, drugie oraz pierwsze miejsce. Zatem trzecie miejsce otrzymuje Ola Style, drugie Mati i Klocki, a wreszcie pierwsze miejsce otrzymuje Max Hawranek. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Wpadajcie również na mojego Facebooka pod nazwą Kamil Knabel, a wygrane osoby proszę o zgłoszenie się na mojego Messengera pod nazwą Kamil Knabel. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!